Witam bardzo serdecznie wszystkich naszych telewidzów w Kubku Przepisów. Janusz Kuptel jest ze mną jak zwykle, szef kuchni i restauracji Unibus.
Witam.
Co dzisiaj będziemy pikcić? Właściwie ty.
E, dzisiaj nie, razem będziemy pić dzisiaj.
No wiesz, ja to dodatek.
Dzisiaj, dzisiaj zrobimy y, drugie danie. Żeberka w sosie miod, w, na słodko. W miodzie.
Już jest nieźle.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dość ciekawie. I zrobimy zupę podlaską. Dość często jest y, nazwa zakopianka, porowa, y, mie, mie, z mięsem mielonym i tak, ale to będzie podlaska, taka z pieczarkami nasza zupka.
No to Podlaska to Zakopianka idealnie pasuje.
Tego. Y, dania są dość szybkie, znaczy zupa jest szybsza do zrobienia, żeberka troszeczkę dłużej.
Powiedzmy o zupie, co, co musimy mieć do zupy. Później przejdziemy do żeberek.
Na pewno wodę. <laughs> Znaczy, znaczy tak, y, łopatka y, wieprzowa bez kości oczywiście, por, pieczarki, y, przyprawy i serek topiony. To będzie takie tego.
Okej, to już wiemy.
I do żeberek, do żeberek, woda, <laughs> tak, bo żeberka będziemy gotować.
Dobra, i żeberka. Woda.
Możemy zrobić też żeberka ym, pieczone, zapiekać, a my zrobimy trochę szybciej. Ja sobie przygotowałem, oczywiście tu żeberka mam surowe jeszcze, ale ym, przygotowałem sobie żeberka, już mam gotowe, znaczy mam ugotowane, tak żeby nam szybciej o wiele poszło do programu.
Dobra.
I żeberka, miód, Maggi, yy, ketchup, to będzie taka zalewa, do tego damy cebulkę.
Żeberka. Okej.
Dość ciekawie.
No to zaczynamy.
Zaczniemy na pewno od żeberek, bo trochę będą musiały się podpiec. Żeberka wrzucamy do wody.
Woda solona.
Gorąc, y, sol, zaraz spokojnie, posolimy trochę wodę. Solimy wodę. Nie za dużo, na taką, na taką ilość wody, to jest garnek kilo dwulitrowy, to taka łyżka płaska, nawet troszeczkę więcej, taka średnia łyżka wystarczy.
Łyżka stołowa.
Yy, dajemy liścia laurowego, możemy dwa, nawet trzy.
Mhm.
Oczywiście uważamy, bo to jest używka. Poważnie. Ziele angielskie, ziele angielskie, ziele angielskie tak samo.
Człowiek się dowie fajnej rzeczy.
Ja zawsze lubię, ja, ale ja lubię zapach i, i nie, może za dużo też nie za bardzo.
To wrzućmy więcej.
Ale zapach, zapach ziela, liścia bardzo lubię w, tego, w potrawach, to wiesz, ja zawsze przesadzam z tym.
Dobra, to mamy. To czekam aż się...
Tak, i to sobie odstawimy gdzieś tam z tyłu na gaz, niech sobie się gotuje. Pięknie?
Dobra.
Super.
I co?
Kroimy na pół i coś takiego.
Dobra.
Jest wiele sposobów, yy, że jak kroić cebulę, żeby nie szczypała w oczy. Yy, szczerze, trzeba do tego przywyknąć.
Znaczy, ja, ma, ja mam roz... Ja... Cebuli nie żałujemy.
Cebuli nie żałujemy, tak trzy cztery cebule pójdą na to wszystko dla nas. Trzy łyżki Maggi, trzy łyżki keczupu, trzy łyżki miodu i trzy, trzy ząbki czosnku.
Wszystko trzy.
Razy trzy. My zrobimy trochę więcej, ja będę już lał na oko, ale tu mamy trochę więcej, jest tak z dwie, z dwie porcje mamy, to więc yy, gdzie ten miód? Tu miód.
I to oczywiście listy, jeżeli nie, to możemy wstawić do mikrofalówki na trochę, żeby się rozgrzał. Okay.
Albo do ciepłej wody.
Lub do ciepłej wody. Ale mikrofal jest na, na tyle dobrze, każdy mikrofalówkę, przypuszczam, w domu ma. Wstawiamy w jakimś pojemniczku na, nie wiem, dwie łyżki miodu na, na minutę czasu i jest naprawdę leisty, piękny, ładny, ciepły, dobrze się roz, rozpuszcza. Dobra, dam to, dam ketchup, przepraszam, tak przez ciebie tutaj przełażę.
Ja się nawet, proszę, ja ciebie nie zapłakałem. Jakoś poszło.
Nie zapakowałem, widzisz, jak fajnie. Dajemy ketchup. Dobra. I tam gdzieś jeszcze czosneczek miałem. Czosnek granulowany.
Można świeży pewnie, tak?
Można świeży jak najbardziej. Ja idę, na, ja idę sobie po prostu na łatwiznę. I ręce po tym nie, i ręce po tym nie śmierdzą.
Przyspiesz.
Tak, przyspieszamy, a w kuchni nie powinniśmy spędzać dłużej niż godzinę czasu, myślę, dziennie, bo tu... Tego jest ten program, żeby właśnie nauczyć ludzi gotować szybko.
Są inne sprawy.
Nie stać w kuchniach.
Dobra. Sypiemy.
Sypiemy. Yy, na to jakieś dwie, dwie łyżki wejdą.
Łyżeczka, dwie łyżki.
Dwie łyżki. Dwie łyżki.
Dobra.
To teraz tylko ładnie sobie wymieszamy. To coś takiego, takie może trochę brzydko wygląda, nie wiem, do kamery pokażę. Na razie brzydko wygląda, ale po upieczeniu z żeberkami, <laughs> tak, tak, ale, ale po upieczeniu z żeberkami będą naprawdę super.
Nie sądźmy po ubraniu, tak?
Dobra, ładnie rozmieszamy. Dużo, dużo.
Gatunek miodu nie ma różnicy, prawda?
Nie, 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 nie.
Jak kto lubi, tak.
To ma być po prostu miód, ma być słodkie. To będą żeberka w miodzie, one mają być słodkie.
Okej.
I to wszystko. Dobra, to sobie odstawimy trochę tutaj. Dobra, cebulkę przerzucimy do miseczki.
Do zbiorczego pojemnika.
Odstawimy sobie, żeby niech stoi. Poczeka, na, poczeka, aż się żeberka nam ugotują.
Ręcyma, ręcyma.
A, ręcyma.
Dobra.
Oj, pięknie. Dobra.
Cóż, panie Januszu.
I słuchaj, zaczniemy robić, zaczniemy robić naszą fajną zupkę. Zaczniemy robić zupkę. Mięsko, łopatka wieprzowa bez kości.
Haha.
Tutaj może to, dobra.
Dobra, tutaj.
Łopatka wieprzowa bez kości. Kroimy na paski, wrzucamy do maszynki do mielenia mięsa na grube oczka. To będą takie właśnie grubsze oczka. To chyba czwórki są? Czwórki chyba. Coś takiego.
Patrzę, że ten etat już do krojenia to prawie posiadam.
Jeżeli palce wszystkie masz i paznokcie na pewno. Znaczy paznokcie na pewno powcinane, ale...
Cześć, wygodnie obgryzać.
<laughs> ale tego. No. Wrzucić do maszynki, będziemy mielić. Cebulkę. Myślę, że na taki garnuszek to jest garnek trzylitrowy. trzy, trzy i pół litra.
Uwaga. Ile?
Śmiało. Weźmiemy z pół cebuli. Pokroimy sobie w kosteczkę.
Może być większa, to nie musi być, bo my ją mamy podsmażyć i delikatnie, ciut delikatnie przypalić. Cebulka w grubszą kostkę podsmażamy na patelni. Sobie weźmiemy patelenkę, ale podsmażymy oczywiście na masełku, żeby dać większe, a tak z jakieś dwa deko, dwa deko masełka mniej więcej pójdzie na to. Chwileczkę poczekamy. Ja sobie jakąś łopatkę wezmę do tego.
Dobra, mięso mamy zmielone.
Mięso, mięso masz zmielone. Wrzucamy na fajną patelnię. Ciach.
Oczywiście na olejku.
Pewnie. Na olejku, tam masz oliwę z oliwek. Idziemy trochę tropem zdrowszej. Dobrze, daj, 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 oliwek, pewnie.
Dobra, może być, mówisz?
Pójdziemy trochę, wiesz, tropem zdrowszej kuchni.
Nie dużo, ale trochę.
Ja coś tam się nie chcę odpalić, okej.
Dobra.
Pewnie. I cóż, i czekamy. To mięsko ma się podsmażyć, ładnie będziemy tam
Dobra. Co mogę w międzyczasie coś tam...
miętolić. W międzyczasie pokroiliśmy pieczarki, podobnie jak cebulę.
Okej.
Czyli na pół i w, i w plasterki, no.
O tak mówisz, tak?
I plasterki, pewnie. Narzucisz sobie tutaj do miseczki najwyżej, ok? Ja już zaraz pod, podgonię trochę cebuleczkę. O. Dobra. Cebulę chcę nie delikatnie zarumienić, ją chcę bardziej zarumienić, nawet ciut, ciut przypalić, przysmażyć, przypalić wręcz.
Przy, przy, przysmażyć, tak?
Później ją dorzucimy do serków topionych i po prostu zmielimy.
Znowu.
Blenderem. Zmielimy, nie, zmielimy, zmielimy blenderem, bo ym, smażona cebula wtedy da jak najwięcej, najwięcej tego swego smaku i zapachu.
A, blenderem.
Dobra. Czekaj, woda nam się gotuje. Damy oczywiście naszego cudownego liścia.
No jak powiedziałeś, że to używka, to będziemy używali częściej.
Jeszcze, jeszcze ziela, tak? Damy ziela angielskiego oczywiście. Nic nie promujemy tutaj. Cebulka nam się podsmaża. Mięsko też.
A powiedz mi jeszcze jedną historię zupy. Powiedziałeś zupa podlaska, ale też i zakopianka. To właściwie zupa polska, tak?
Yy,
Wszędzie robiona.
o wielu, o wielu nazwach jest po prostu. Pod, wielu, pod wieloma nazwami jest spotykana. Yy, ja staram się ją promować właśnie yy, jako zupa podlaska.
Może promujemy produkt regionalny.
Ze względu, ze względu na to, że właśnie są pieczarki. A pieczarki właśnie w wielu, wielu potrawach są właśnie yy, kuchni podlaskiej spotykane.
Ale czy na przykład zamiast pieczarek możemy użyć innych grzybów?
Możemy, możemy kurki użyć, możemy borowiki, no ale to oczywiście jest droższe. Pieczarki najłatwiej dostępne są. Yy, możemy sobie w formie, teraz nawet jeżeli chcemy zimą zupę zrobić, a pieczarki wtedy są bardzo drogie, to możemy sobie teraz podsmażyć się, zblanszować, tak, tak to się nazywa, i gdzieś tam zamrozić.
A mięsko nam się ładnie smaży. Oho.
A nasze żeberka cały czas się gotują, gotują się.
Gotują się. Jeszcze mają trochę czasu, niech się gotują. Dobra, ja muszę trochę pod, pod, podniecę trochę ogień, żeby się szybciej smażyło.
To już ci pozostawiam w twojej gestii.
Dzięki, dzięki. Damy trochę soli do wody. Bo jak zauważyłeś, ja mięso w ogóle nie przyprawiam. Nie daję tutaj ani soli, ani pieprzu, nic takich rzeczy. Ja podsma podsmażam samo mięso, nic więcej.
Mięso. Ale zupa już pewnie swój smak będzie miała wtedy, tak?
Będzie miała, bo y, do stroganowa, do gulaszowych, do różnych zup, y, gdzie jest du duże kawałki mięsa, y, możemy mięso przyprawić i odstawić na kilka, kilka, nawet kilkanaście godzin. Dobrze, jak postoi te z dwadzieścia godzin sobie, y, gdzieś, no, gdzieś tam w lodóweczce, przyprawione mięsko i wtedy je podsmażać. Y, przyprawa przechodzi przez te mięso. Gdy się przy, wtedy jest ten, tą zupę jakoś z grubszym kawałkiem mięsa, to czuć smak tego. A tutaj to jest wszystko...
Wybacz, że nie patrzę ci w oczy, ale wiesz, palce chcę zachować.
Nie, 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 żona patrzy, wystarczy. Y, <laughs> y, mięso tutaj jest mielone, jest bardzo, jest dość, dość drobno zmielone. Może pokażę do, pate, do kamery, do patelni.
Do patelni.
Jest bardzo zmielone i tutaj smak nada wywar, nic więcej.
Jasne.
Ja oczywiście nie gotuję na kościach, na niczym, niczym innym, po prostu tutaj jest mięso, które nada smak zupie już. Pieczarki surowiutkie, ładnie pokrojone przez naszego tutaj kolegę. Wrzucamy surowe do wody. Ja nie smażę, nie gotuję. Możemy, możemy je obsmażać, ale ja tego nie robię.
No tak, część ludzi obsmaża.
Ja tego nie robię. Ja wrzucam surowe do,
Dobra.
surowe do wody, niech one się wygotują, niech te wszystkie soki z pieczarki da. Cały smak i zapach właśnie pójdzie w wodę. Cebulka nam się ładnie podsmażyła.
Czyli co?
Po bokach nawet się delikatnie poprzypalała. Tutaj może do tego. Możemy ją bardziej nawet przypalić. Nawet jak te kilka będzie takie, że aż będą ciemne, nic nie szkodzi. To da zapach.
Bierzemy teraz serek topiony. Zwykły serek topiony, tak?
Serek topiony. Zaraz tutaj ja podgrzeję, żeby mocniej się gotowało. Serek topiony do miseczki.
Wszystkie dwa.
Wrzucaj, pewnie wrzucaj.
Hop.
Damy tą naszą fajną cebulkę. Ok.
I co, zwykły blender?
Blenderem tylko. To tobie papka powstanie.
Tylko.
To my weźmiemy trochę, zlejemy wywaru z tego.
Ha, widzisz?
O. Jak oczywiście pieczarki się trafią, to liść, to nic się nie stanie. O, i ziele nawet trochę trafiło się. Dobra.
Dobra. Blender.
Wszystko do blendera, tak.
Haha, ulubione zajęcie.
A masz blender już podłączony. Może pokaż tutaj do kamery, jak to wszystko wygląda.
No, czekaj, pokażę tutaj z tej strony.
Na razie nic ciekawego.
Pięknie buszuje, para się unosi.
Ale my to zrobimy na taką kremik, dosłownie krem.
Zaraz zobaczymy.
Z tego kremik zrobimy. Okej, kremik jest zrobiony ładny.
Tak właśnie wygląda nasz krem. Ładna konsystencja.
Jego odstawimy, odstawimy go na trochę na, na gdzieś tam na boczek.
Dobra, z boku.
Niech sobie, niech sobie poleży. Kroimy pora.
Pora.
Podobnie jak cebula.
W pół i...
W pół i paseczki. Ja to już mięsko prawie gotowe mam. Do tej zupy najlepiej mięso jest podsmażyć. Podsmażyć, może delikatnie się zarumienić nawet. Dodajemy i doprawiamy. Do innych zup jest dobrze mięso delikatnie nawet przypalić.
O, widzisz?
Jak się delikatnie przypali, wtedy nalewamy wody. Z pięć minut musi się jeszcze w tej wodzie trochę poddusić i wytwarza się prawdziwy sos pieczeniowy.
Prawie jak na solarium. Trochę podpalić, żeby brązowo, żeby na koniec lepiej wyglądało.
Dajemy podpalić, przypalić, tak, o, oliwka, tak, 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 <laughs> tak. <laughs> Tylko, tylko tam nie będziemy dusić nikogo, to, to wiesz. Dobra. Mięsko mam gotowe. Zwykłe mięso, ugotowane, usmażone mięso.
I prosto od razu do garnka.
Prosto do garnka. Z niczym nie czekamy, to naprawdę jest szybka zupa. My się nie będziemy z nią bawić cały dzień. Ok. Bajki.
Por bez stratach, bez strat z palcami jest.
No, zupka musi się delikatnie podgotować.
Por czeka na lepsze czasy.
Por czeka na lepsze czasy. Pora wrzucamy na sam koniec, tak samo jak śmietankę. Śmietanka może przywrzeć od, do spodu garnku i się delikatnie przypalić.
Przypalić. Tego nie chcemy.
Por, a por się może rozgotować. On po prostu w pewnym, w pewnym momencie może zniknąć z zupy.
Jasne.
Jego nie będzie widać. Będzie czuć smak i zapach, nie będzie widać go.
Dobra.
Yy, dobra, nam to się gotuje. No, czekaj, wiesz co, tu mamy jeszcze gdzieś trochę pietruszki. Damy pietruszki. Suszona natka.
Zielonego.
Tak, ale to mówię, to jest z lenistwa. No i każdy może sobie gdzieś tam kupić, kupić świeżą, kupić, wyhodować i sobie skroić, wysuszyć, żeby było gdzieś na te gorsze czasy, właśnie typu zima.
Albo nawet wyhodować.
O, i się sobie gotuje spokojnie.
Dobra.